Dlaczego rak nigdy nie jest naprawdę opuszczony, nawet gdy jego serce czuje się najbardziej samotne? Istnieje coś, czego większość ludzi nie widzi, ale każda dusza raka głęboko odczuwa. To nie przypadek, że w najtrudniejszych chwilach, gdy emocje wydają się przytłaczające, a świat nieczuły, pojawia się cicha obecność. Niewidzialne ramiona, które obejmują. To nie wyobraźnia. To nie przypadek. To obecność czegoś większego, niewidzialnej ochrony, która otacza każdą wrażliwą duszę urodzoną pod znakiem raka. Istnieją trzej aniołowie, którzy czuwają nad tym znakiem z powodu, o którym mało kto wie. Nie pojawiają się przypadkowo. Działają cicho, czule. W momentach, gdy rak czuje się zraniony, gdy jego dom potrzebuje ochrony, gdy jego serce niesie ciężar emocji całego świata. Wielu raków już czuło tę obecność, w nieoczekiwanym pocieszeniu, które przyszło znikąd, w sile do ochrony tych, których kochają, w zdolności do uzdrawiania ran, których nikt inny nie widzi. Jeśli jesteś rakiem lub kochasz kogoś spod tego znaku, to wideo odsłoni przed tobą prawdę, której szukałeś. Kim są ci trzej aniołowie? Jak działają? I dlaczego właśnie rak potrzebuje tej wyjątkowej ochrony? Zostań ze mną. Otwórz swoje serce na tę wiedzę. A jeśli poczujesz, że te słowa rezonują z czymś głębokim w tobie, zostaw mi znak. Like, komentarz, subskrypcję. To więcej niż gesty. To potwierdzenie, że nie jesteś sam w tym, co czujesz. Rak jest znakiem wody i księżyca. Jego dusza płynie spływami emocji, które zmieniają się jak fazy księżyca, czasem pełne światła, czasem skryte w cieniu. To znak, który czuje wszystko. Który niesie emocje nie tylko swoje, ale całej swojej rodziny, przyjaciół, a czasem nawet nieznajomych, którzy potrzebują opieki. Ta wrażliwość nie jest przypadkowa. Rak został stworzony jako opiekun, uzdrowiciel, ten, który tworzy bezpieczną przestrzeń dla innych. Jego dom nie jest tylko miejscem, to sanktuarium. Jego miłość nie jest tylko uczuciem, to czyn, codzienne, niewyczerpane oddanie tym, których kocha. Ale ta zdolność do troski niesie ze sobą ciężar. Bo rak nie tylko daje, absorbuje. Czuje ból innych, jakby był jego własnym. Niesie wspomnienia, rany, lęki, które nie zawsze są jego. I czasem ten ciężar staje się zbyt wielki dla jednej duszy. Nie każda dusza jest prowadzona w ten sam sposób. Niektóre potrzebują przygody, inne struktury. Ale rak potrzebuje czegoś więcej. Potrzebuje opiekunów, którzy rozumieją głębię jego uczuć, którzy chronią jego kruche serce, którzy przypominają mu, że nie musi dźwigać wszystkiego sam. Istnieje coś, czego świat materialny nie widzi. Aniołowie nie przychodzą tylko wtedy, gdy wołamy o pomoc. Przychodzą, gdy nasza dusza jest zbyt delikatna, by nieść ciężar samotnie. I rak, ze swoim nieskończonym współczuciem, głęboką pamięcią i sercem otwartym na cudze cierpienie, ma trzech niewidzialnych strażników, którzy nigdy nie opuszczają jego drogi.
Gabriel nie przychodzi z głośnym przekazem. Przychodzi w ciszy nocy, gdy rak leży sam ze swoimi myślami. W łzach, które płyną bez wyjaśnienia. We wspomnieniach, które nagle wypływają z głębi duszy, przynosząc ze sobą uczucia tak intensywne, jakby wydarzyły się wczoraj. Dla raka Gabriel jest tym, który chroni jego głęboką pamięć emocjonalną. To anioł, który rozumie, że rak nie zapomina. Że każde doświadczenie, każda rozmowa, każdy moment bliskości zapisuje się w jego sercu jak świętą historię. I że czasem ta pamięć jest darem, a czasem przekleństwem. Gabriel jest aniołem objawienia i komunikacji, ale dla raka komunikuje poprzez uczucia, nie słowa. Kiedy rak nagle czuje smutek, którego nie potrafi wyjaśnić, to Gabriel przypomina mu coś, co dusza musi przetworzyć. Kiedy sen przynosi obrazy z przeszłości, to Gabriel prowadzi przez uzdrowienie starych ran. Kiedy intuicja mówi, że ktoś kłamie, choć ich słowa brzmią przekonująco, to Gabriel odsłania prawdę poprzez wewnętrzne wyczucie. Rak czuje więcej niż widzi. Jego intuicja jest tak silna, że często wie, co ktoś czuje, zanim ta osoba sama to zrozumie. Wchodzi do pokoju i czuje napięcie, smutek, radość. Wszystko bez słów. To dar, ale też może być ciężarem, bo nie zawsze chce czuć to wszystko. Gabriel chroni ten dar. Uczy raka, że jego emocjonalna wrażliwość nie jest słabością. To narzędzie duchowe. To sposób, w jaki jego dusza odbiera prawdę o świecie. A prawda często kryje się nie w słowach, ale w tym, co pozostaje niewypowiedziane. Jak Gabriel się objawia? Przez łzy. Rak płacze częściej niż inne znaki i świat często źle to interpretuje. Mówi, że jest zbyt wrażliwy, zbyt emocjonalny, zbyt miękki. Ale łzy raka nie są słabością, są oczyszczeniem, są sposobem, w jaki jego dusza uwalnia to, czego nie może nosić dalej. Gabriel jest w każdej łzie. Prowadzi proces uwalniania, uzdrawiania, transformacji. Kiedy rak płacze, nie rozpada się, odnawia się, wypuszcza ból, który nosił dla innych, oczyszcza przestrzeń w sercu dla nowej miłości, nowego początku. Gabriel objawia się także przez księżyc. Rak jest rządzony przez księżyc, a jego emocje zmieniają się z jego fazami. W pełni czuje się intensywnie. Wszystko jest zbyt głośne, zbyt jasne, zbyt przytłaczające. Wnów czuje potrzebę wycofania się, schowania, odpoczynku. I Gabriel przypomina, to jest naturalne. Twoje emocje są cykliczne, tak jak wszystko w naturze. Ale Gabriel chroni też przed czymś, czego rak boi się najbardziej. Przed zapomnieniem.
Rak niesie pamięć swojej rodziny, swoich przodków, swojej historii. Pamięta każde święto, każdą tradycję, każdą historię opowiedzianą przy stole. I czasem czuje ciężar tej pamięci. Lęk, że jeśli on tego nie zachowa, wszystko zniknie. Gabriel mówi: nie jesteś sam w noszeniu tej pamięci. Ja jestem z tobą. Chronię to, co święte w twojej historii. I kiedy będziesz gotowy, przekażesz to dalej, tym, którzy przyjdą po tobie. To głęboka prawda o raku. Jest łącznikiem między przeszłością a przyszłością. Niesie mądrość pokoleń w swoim sercu. I Gabriel chroni tę świętą misję. Ale Gabriel robi coś jeszcze. Chroni raka przed topieniem się we własnych emocjach. Bo są momenty, gdy emocje stają się tak intensywne, że rak nie wie, gdzie kończy się jego ból, a zaczyna cudzy. Gdzie kończy się przeszłość, a zaczyna teraźniejszość. Gdzie kończy się rzeczywistość, a zaczyna projekcja jego lęków. W tych momentach Gabriel staje się latarnią. Nie zabiera emocji. To byłoby sprzeczne z naturą raka, ale prowadzi przez nie. Pokazuje drogę przez sztorm uczuć. Przypomina, to co czujesz jest prawdziwe, ale nie jest całą prawdą. Są też momenty światła, radości, nadziei. Ile razy w życiu raka emocje były tak przytłaczające, że wydawało się, że nie ma wyjścia. Ile razy czuł się uwięziony we własnym sercu. Ile razy myślał, że jeśli jeszcze raz poczuje tak głęboko, nie przetrwa. A jednak zawsze przetrwał, bo Gabriel był tam, prowadząc go przez ciemność, przypominając, że emocje są jak fale, przychodzą i odchodzą, że nic nie trwa wiecznie, że po burzy zawsze przychodzi spokój. Gabriel uczy raka, że być wrażliwym to nie być słabym, to być odważnym. Bo trzeba ogromnej odwagi, by czuć tak głęboko w świecie, który każe nam być obojętnymi, by płakać w świecie, który każe nam być silnymi, by pamiętać w świecie, który każe nam zapomnieć i iść dalej. Rak nie idzie dalej. Rak niesie ze sobą. I to jest jego siła, bo w pamięci jest mądrość, w emocjach jest prawda, w wrażliwości jest dar widzenia tego, czego inni nie widzą. Gabriel chroni ten dar jak największy skarb, bo wie, że świat potrzebuje raków. Potrzebuje tych, którzy pamiętają, którzy czują, którzy troszczą się wystarczająco, by nieść ból innych, nawet gdy jest ciężki. I kiedy następnym razem poczujesz, że twoje emocje są zbyt intensywne, że twoja pamięć jest zbyt długa, że twoje serce jest zbyt wrażliwe, wiedz, że Gabriel jest przy tobie, że prowadzi cię przez to uczucie, że chroni twój dar, że przypomina ci, że być rakiem to być błogosławionym emocjonalną głębią, której inni mogą tylko zazdrościć. Ale emocje to tylko część historii raka.
Bo są momenty, gdy rak potrzebuje czegoś więcej niż zrozumienia uczuć. Potrzebuje ochrony swojego domu, swojej rodziny, swojego świętego miejsca. I wtedy pojawia się drugi anioł. Jeśli Gabriel jest strażnikiem emocji, to Michael jest wojownikiem, który chroni to, co rak trzyma za najświętsze. Jego dom, jego rodzinę, jego ukochanych. Michael jest archaniołem ochrony, odwagi i sprawiedliwości. I dla raka, który kocha tak głęboko, że jego serce jest niemal bezbronne wobec zranienia, Michael jest niezbędny. Rak nie kocha lekko. Kiedy wpuszcza kogoś do swojego serca, czyni to z pełnym zaufaniem, z całkowitym oddaniem. Jego dom staje się domem tej osoby. Jego serce staje się schronieniem dla niej i chroni tę osobę z siłą, której nikt nie spodziewałby się po tak delikatnej duszy. Bo oto prawda o raku. Może być najdelikatniejszym, najbardziej wrażliwym, najczulszym ze wszystkich znaków, dopóki nie zagrożą tym, których kocha. I wtedy staje się niebezpieczny. Nie dla siebie, ale dla tych, których obejmuje swoją miłością. Michael jest źródłem tej siły. Kiedy rak musi stawić czoła komuś, kto krzywdzi jego dziecko, to Michael daje mu odwagę. Kiedy musi bronić swojej rodziny przed niesprawiedliwością, to Michael stoi obok niego. Kiedy ktoś próbuje wejść do jego domu z złymi intencjami, to Michael tworzy niewidzialną tarczę wokół niego. Ale Michael chroni nie tylko przed zewnętrznymi zagrożeniami. Chroni też przed wewnętrznym wrogiem, przed tendencją raka do oddawania zbyt wiele, chronienia zbyt intensywnie, troski do punktu wyczerpania. Bo rak ma problem. Nie potrafi przestać się troszczyć. Nawet gdy jest zmęczony, gdy jego własne serce krwawi, gdy nikt nie troszczy się o niego. On wciąż daje, wciąż chroni, wciąż niesie ciężar za innych. I Michael mówi: wystarczy. Możesz chronić innych, ale kto chroni ciebie? Możesz troszczyć się o wszystkich, ale kto troszczy się o ciebie? Możesz być domem dla innych, ale gdzie jest twój dom? To najtrudniejsza lekcja dla raka. Bo został wychowany, by wierzyć, że jego wartość jest w tym, jak bardzo jest potrzebny. Że jeśli przestanie dawać, nikt nie zostanie. Że jego miłość jest wartościowa tylko wtedy, gdy służy innym. Ale Michael pokazuje, twoja wartość nie jest w tym, co dajesz. Jest w tym, kim jesteś. I zasługujesz na taką samą ochronę, troskę i miłość, którą dajesz innym. Michael objawia się przez granice. Kiedy rak w końcu mówi, nie mogę już tego zrobić, to Michael. Kiedy w końcu zamyka drzwi przed kimś, kto wykorzystywał jego dobroć, to Michael. Kiedy w końcu stawia siebie na pierwszym miejscu, nie czując się winnym, to Michael. Ale to nie jest łatwe, bo dla raka powiedzenie nie czuje się jak zdrada. Czuje się jak porzucenie kogoś, kto go potrzebuje. Czuje się jak bycie egoistą.
I Michael cierpliwie przypomina, chronienie siebie nie jest egoizmem. To jest konieczność. Bo jeśli się wyczerpasz, jeśli twoje serce pęknie od noszenia zbyt wiele, nie będziesz mógł nikogo chronić, nie będziesz mógł nikogo kochać, będziesz pusty. Michael chroni także dom raka. Nie tylko fizyczny dom, ale duchowy. Dom w jego sercu. To miejsce, do którego rak się wycofuje, gdy świat jest zbyt głośny. Gdzie może być sobą, nie udając, że jest silniejszy niż czuje. Gdzie może płakać, odpoczywać, uzdrawiać. I Michael stoi na straży tego miejsca. Nie pozwala nikomu wtargnąć do niego bez zgody. Nie pozwala światu naruszyć tego świętego sanktuarium. Przypomina rakowi, że ma prawo do prywatności, do granic, do czasu dla siebie. Ile razy w życiu raka ktoś powiedział: dlaczego jesteś taki zamknięty? Dlaczego się wycofujesz? Dlaczego nie dzielisz się więcej? A prawda jest taka, że rak dzieli się już więcej niż większość ludzi może sobie wyobrazić. Daje więcej, czuje więcej, niesie więcej. A czasem po prostu potrzebuje odpocząć w swoim zbiorniku, w swojej skorupie, w swoim domu. Michael chroni tego prawa. Przypomina, że nie musisz być dostępny dla wszystkich cały czas, że twoja energia jest cenna, że twój dom, fizyczny i emocjonalny, jest świętą przestrzenią, która wymaga ochrony. Michael także prowadzi raka przez konflikty, bo rak nie lubi konfrontacji, unika konfliktów, woli zachować pokój, nawet jeśli to oznacza połknięcie własnego bólu. Ale czasem konflikt jest konieczny. Czasem jedynym sposobem na ochronę tego, co święte, jest stawienie czoła temu, co nie w porządku. I wtedy Michael daje rakowi coś, czego desperacko potrzebuje. Odwagę do walki. Nie ze złością, nie z agresją, ale ze spokojem i mocą. Odwagę do powiedzenia, to przekracza granice, to musi się zmienić, nie akceptuję tego. Kiedy rak znajduje tę odwagę, wszystko się zmienia. Przestaje być ofiarą. Przestaje pozwalać innym na wykorzystywanie jego dobroci. Zaczyna chronić siebie z taką samą intensywnością, z jaką chroni innych. A Michael stoi obok niego w tym przejściu. Nie jako agresor, ale jako obrońca. Przypominając, że prawdziwa siła nie jest w przemocy, jest w ochronie tego, co święte. I że rak ze swoją głęboką miłością i nieskończoną troską ma każde prawo chronić swoje serce przed tymi, którzy by je zniszczyli. Bo prawda jest taka, nie każdy zasługuje na dostęp do serca raka. Nie każdy wie, jak dbać o coś tak delikatnego, tak czystego, tak pełnego. I Michael chroni przed tymi, którzy by wzięli ten dar i go zmiażdżyli. Ale życie raka to nie tylko ochrona i walka. Czasem życie wymaga uzdrowienia. Nie tylko innych, ale siebie. I wtedy pojawia się trzeci anioł, Rafael, anioł uzdrowienia. I dla raka, który spędza całe życie uzdrawiając innych, Rafael jest przypomnieniem. Ty także potrzebujesz uzdrowienia. Rak jest naturalnym uzdrowicielem. Kiedy ktoś cierpi, Rak jest pierwszym, który przytula, który słucha, który trzyma przestrzeń dla bólu drugiej osoby. Jego obecność sama w sobie jest lecznicza. Po prostu bycie obok raka sprawia, że ludzie czują się bezpieczni, zrozumiani, kochani. Ale kto uzdrawia uzdrowiciela? Kto trzyma przestrzeń dla raka, gdy to on cierpi? Kto przytula go, gdy jego serce jest złamane? Kto przypomina mu, że zasługuje na taką samą czułość, którą daje innym? Rafael. Rafael nie przychodzi tylko wtedy, gdy rak jest ranny fizycznie. Przychodzi, gdy jego serce jest złamane, gdy jego dusza jest zmęczona, gdy nosił ciężar tak długo, że zapomniał, jak czuje się lekkość. Rafael objawia się przez uzdrowienie, które przychodzi w najnieoczekiwańszych momentach. Przez przyjaciela, który nagle dzwoni dokładnie wtedy, gdy rak potrzebuje rozmowy. Przez piosenkę, która gra w radio i sprawia, że łzy w końcu mogą płynąć. Przez zachód słońca, który jest tak piękny, że przypomina, że życie wciąż ma sens. Rafael jest delikatny. Nie popycha raka do szybkiego uzdrowienia. Rozumie, że rany emocjonalne nie goją się z dnia na dzień. Że pamięć raka oznacza, że ból zostaje dłużej. Że jego wrażliwość oznacza, że potrzebuje więcej czasu, więcej przestrzeni, więcej cierpliwości. I Rafael daje mu to wszystko. Siedzi z rakiem w jego bólu, nie próbując go naprawić, nie mówiąc mu, by poszedł dalej. Po prostu będąc tam, w ciszy, w łzach, w długich nocach, gdy serce boli tak bardzo, że oddychanie wydaje się niemożliwe. Ale Rafael robi coś więcej. Powoli, delikatnie, zaczyna przywracać raka do życia. Przypomina mu małe radości, które wciąż istnieją. Smak ulubionego jedzenia, ciepło słońca na skórze, śmiech dziecka, dotyk kogoś, kto naprawdę się troszczy. Rafael uzdrawia przez zmysły, bo rak jest głęboko zmysłowym znakiem. Nie w sensie seksualnym, ale w sensie życia poprzez doświadczenie fizyczne. Jedzenie nie jest tylko paliwem. To komfort, pamięć, miłość. Dom nie jest tylko budynkiem. To uczucie bezpieczeństwa w każdym kącie. Dotyk nie jest tylko kontaktem. To język, którym rak mówi i rozumie miłość. I Rafael wie to, więc uzdrawia raka poprzez te zmysły. Poprzez posiłek, który smakuje jak dom. Poprzez kąpiel, która rozluźnia napięte mięśnie. Poprzez objęcie, które mówi wszystko, co słowa nie mogą wyrazić. Rafael także uczy raka, że uzdrowienie nie jest liniowe, że będą dni, gdy czuje się lepiej i dni, gdy wszystko wraca, że to normalne, że nie oznacza porażki, że uzdrowienie jest procesem, a proces wymaga czasu. To ważne przypomnienie dla raka, bo rak często czuje presję, by już być w porządku, by nie być ciężarem dla innych, by wrócić do swojej roli opiekuna jak najszybciej. Ale Rafael mówi: nie, możesz wziąć tyle czasu, ile potrzebujesz. Zasługujesz na uzdrowienie równie głębokie, jak rany, które nosisz. Rafael chroni także przed czymś, co często atakuje raka. Przed winą.
Rak czuje się winny za wszystko. Za bycie zbyt emocjonalnym, za potrzebowanie pomocy, za niebycie wystarczająco silnym, za niebycie w stanie uratować wszystkich. I Rafael cierpliwie rozpuszcza tę winę. Przypomina, że rak jest człowiekiem, nie Bogiem, że nie może uratować wszystkich, że czasem ludzie muszą uratować siebie i że to nie jest jego porażka. To jest po prostu życie. Rafael uzdrawia także poprzez sen i odpoczynek. Rak często ma problemy ze snem. Jego umysł nie przestaje pracować, jego serce nie przestaje czuć, jego dusza nie przestaje przetwarzać. Ale Rafael przynosi spokój. Tworzy przestrzeń, w której rak może w końcu odpocząć. We śnie Rafael czasem przynosi wizję, nie przepowiednie przyszłości, ale obrazy uzdrowienia. Obrazy raka stojącego silnie, śmiejącego się swobodnie, kochającego bez lęku. Te wizje są darami nadziei, przypomnieniem, że ból nie trwa wiecznie, że uzdrowienie jest możliwe. Rafael współpracuje z Gabrielem i Michaelem. Gabriel pomaga rakowi zrozumieć jego emocje. Michael chroni go podczas uzdrowienia, a Rafael leczy głębokie rany, które noszony przez życie. Razem ci trzej aniołowie tworzą kompleksową opiekę nad duszą raka. Nie zostawiają go samego w jego bólu. Nie oczekują, że będzie silny cały czas. Pozwalają mu być ludzkim, wrażliwym, rannym, potrzebującym. I to jest najbardziej radykalne przesłanie dla raka. Potrzebujesz pomocy, a to jest w porządku. Zasługujesz na uzdrowienie, nie tylko na dawanie uzdrowienia. Twoje serce też może być chronione, pielęgnowane, kochane. Kiedy rak to przyjmuje, wszystko się zmienia. Przestaje nosić cały ból świata. Zaczyna pozwalać innym także go nieść. Przestaje udawać, że jest w porządku, gdy nie jest. Zaczyna prosić o to, czego potrzebuje. A Rafael jest z nim w każdym kroku tego uzdrowienia. Cierpliwy, czuły, niezłomny, przypominający, że każdy zasługuje na uzdrowienie. Nawet ci, którzy spędzają życie uzdrawiając innych. Gabriel, Michael i Rafael. Trzej aniołowie, którzy nigdy nie opuszczają raka. Nie przychodzą przypadkowo. Nie pojawiają się tylko w momentach kryzysu. Są tam cały czas. W każdej łzie, w każdym akcie ochrony, w każdym momencie uzdrowienia. Gabriel chroni emocjonalną głębię raka, by mógł czuć bez zatracenia się. Michael broni jego domu i rodziny, by mógł kochać bez strachu. Rafael uzdrawia jego serce, by mógł dawać bez wyczerpania. Razem tworzą niewidzialną sieć ochrony wokół każdej duszy raka. I istnieje powód, dla którego ta ochrona jest tak czuła. Bo rak nie przyszedł na ten świat, by żyć powierzchownie. Przyszedł, by czuć głęboko, by kochać intensywnie, by tworzyć dom nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich, którzy potrzebują schronienia. Ich wrażliwość nie jest przypadkowa, to misja. Rak jest tutaj, by przypominać światu, że emocje są święte, że rodzina jest fundamentem, że dom to więcej niż miejsce, to uczucie, że prawdziwa siła nie jest w twardości, ale w zdolności do troski pomimo bólu. Ale taka misja wymaga ochrony.
Bo świat nie zawsze jest łagodny dla wrażliwych dusz. Czasem je rani, czasem wykorzystuje ich dobroć, czasem każe im uwierzyć, że ich czułość jest słabością. I właśnie dlatego Gabriel, Michael i Rafael nigdy nie odchodzą. Przypominają rakowi, kim naprawdę jest, że jego emocje są darem, że jego troska jest siłą, że jego zdolność do uzdrawiania jest święta. Nic w życiu raka nie dzieje się bez powodu. Każda łza prowadzi do głębszego zrozumienia. Każdy akt ochrony prowadzi do silniejszej miłości. Każde uzdrowienie prowadzi do mądrzejszego serca. Rak nie jest tu, by być jak wszyscy inni. Jest tu, by być sobą, wrażliwym, opiekuńczym, uzdrawiającym. I jego trzej aniołowie chronią tę prawdę z nieskończoną czułością. Jeśli jesteś rakiem, wiedz, nigdy nie jesteś sam. Nawet gdy świat wydaje się zimny, nawet gdy nikt nie rozumie głębi tego, co czujesz, nawet gdy wydaje się, że musisz nieść wszystko sam, Gabriel, Michael i Rafael są przy tobie. Czują z tobą, chronią cię, uzdrawiają cię. A jeśli kochasz kogoś spod znaku raka, teraz rozumiesz. Rozumiesz, dlaczego czasem potrzebują się wycofać. Dlaczego czują tak intensywnie. Dlaczego ich miłość jest tak głęboka. To nie jest słabość. To jest sposób, w jaki ich dusza działa. I jest najpiękniejszy ze wszystkich. Gabriel, anioł emocji i pamięci, który prowadzi raka przez głębie uczuć. Michael, obrońca domu i rodziny, który chroni to, co rak trzyma za najświętsze. Rafael, anioł uzdrowienia, który przypomina rakowi, że także zasługuje na leczenie. Ci trzej aniołowie są powodem, dla którego rak nigdy nie jest naprawdę sam. Są powodem, dla którego nawet w najtrudniejszych chwilach znajduje siłę, by kochać dalej. Są powodem, dla którego jego serce, choć często ranione, nigdy nie przestaje być otwarte na tych, którzy naprawdę tego potrzebują. Jeśli to wideo dotknęło czegoś w tobie, zostaw mi znak, like, komentarz, subskrypcję. To więcej niż gesty. To potwierdzenie, że czujesz tę obecność, że wiesz, że twoja wrażliwość jest chroniona, że twoja troska jest widziana, że twoje serce jest bezpieczne. Chcę też usłyszeć twoją historię. Czy kiedykolwiek czułeś niewidzialną obecność, która cię pocieszała? Który z tych trzech aniołów najbardziej rezonuje z twoim sercem? Gabriel, który rozumie twoje emocje? Michael, który broni twojego domu? Czy Rafael, który uzdrawia twoje rany? Napisz w komentarzu. Niech twoje słowa staną się częścią tej wspólnoty dusz, które czują głęboko, kochają bezwarunkowo i wiedzą, że prawdziwa siła jest w czułości, nie w twardości. Twoja wrażliwość nie jest ciężarem, jest światłem, które prowadzi innych do domu.